Witajcie kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale Podpowiedzi z Tarota. Zapraszam Was na rozkład kart. Dzisiaj pytanie, a właściwie bardzo ważna wiadomość dla Ciebie. Zobaczmy, co Tarot chce Ci przedstawić, co się pojawi w tym rozkładzie, jakie podpowiedzi popłyną w Twoją stronę. Masz bardzo ważną wiadomość od kart Tarota. Bardzo ważna wiadomość dla Ciebie od kart Tarota. Dwójka. Mhm. Widać, że wyczekujesz na tą wiadomość i jest pytanie, co tutaj się pojawi ciekawego i czy to będzie właśnie podpowiedź dla Ciebie. Pamiętajcie, kochani, że czytania są tutaj ogólne, więc nie zawsze muszą z Wami rezonować. Szukajcie takich czytań, które rezonują z Wami. Na kanale jest ponad tysiąc filmików. Można sobie losować. One są wszystkie bezterminowe, aktualne dla Was w momencie, kiedy na nie trafiacie. Dzisiaj kolejna bardzo ważna wiadomość na tym kanale dla Ciebie. Bardzo ważna wiadomość od kart. I zobaczmy, co się pojawia. Bardzo ważna wiadomość dla Ciebie od kart Tarota. Mhm. Szóstka kielichów. Dominacja przeszłości nad mm, tym, co jest teraz. Karta wspomnień, karta dawnych znajomych, mm, linia życia, mm, różne znajomości, różne y, uczucia, które budują y, Ciebie i Twoją ścieżkę życia. To jest y, karta wspomnień i też wracania myślami do przeszłości. Uczucia, które budują nas od środka, y, też mają duży wpływ, te wydarzenia z przeszłości, które duży wpływ mają na to, kim jesteśmy dzisiaj. As buław, karta czegoś nowego w Twoim życiu. To będzie albo Twój pomysł, albo coś, co Cię zaskoczy i sprawi, że będziesz miała ochotę spróbować zaryzykować. To może być też karta powrotu kogoś z przeszłości do Twojego życia. I taki ogień, yy, start w nową relację. Asy to są zawsze początki. As buław, energia olbrzymiego ognia, gotowości na to, żeby poddać się właśnie tym emocjom, tym wydarzeniom. Jest ochota na to, żeby się zaangażować, może pokonać jakieś swoje blokady, lęki i spróbować czegoś nowego.
W asie buław zawsze jest zasilenie tego, co było, zupełnie nową energią. Zasilenie starego miejsca nową energią. Coś się pojawi, co sprawi, że poczujesz ogień w swoim życiu, że nagle wszystko przyspieszy, będziesz miała ochotę się w to zaangażować. Nowy pomysł, dużo kreatywności, nowa znajomość, równie dużo kreatywności. A, i szóstka pentakli, czyli jak najbardziej ochota na to, żeby spróbować, zaangażować się, dać z siebie wszystko. To może być powrót z przeszłości kogoś, kto był może dla ciebie ważny i teraz macie szansę na nowy początek. Los wam sprzyja, życie się tak poukładało, że teraz jest ten dobry moment na to, żeby dać szansę tej relacji na rozwój, bo jest dużo ognia, jest dużo przyciągania i jest też wzajemność, energia wzajemności. Ta osoba sprawi, że też będziesz chciała zaryzykować, spróbować, bo ona już jest na to gotowa. Wychodzi do ciebie z propozycją i liczy na to, że przyjmiesz i wykorzystacie wspólnie tą, te możliwości, które są przed wami i dacie szansę temu nowemu początkowi. Tutaj chodzi o to, żeby rozruszać tą energię, a ona krąży w kształcie nieskończoności. Wszystko, co najlepsze jest przed wami, yy, warto zaryzykować, spróbować i dać szansę, bo to jest start w nowe. Może ktoś, kogo znasz od dawna, a jednak coś nowego między wami. Zacieśnienie więzi, zwiększenie bliskości. <clears throat> Tutaj tym paliwem jest energia ognia i też fajne wspomnienia z przeszłości, które was łączą i które mogą być wspaniałym fundamentem dla tej relacji. Dwie szóstki i as. Szóstki zawsze pokazują ważne decyzje, które bywają punktami zwrotnymi w życiu. Podejmowane są po to, żeby dać sobie szansę na nowe, na lepsze, bo tu chodzi też o to, żeby jednak przezwyciężyć coś, co jest niekorzystne, a dać szansę zupełnie nowym możliwościom. To są decyzje, które zmieniają życie. Pamiętaj o przeszłości, o jej wartościach, ale daj szansę też temu, co jest nowe, co nieznane. Może trzeba przezwyciężyć pewnego rodzaju trudności, ale obietnicą jest ten sukces.
Warunkiem może być właśnie ta wzajemność, wzajemne zaangażowanie. As kielichów, czyli kolejny as. Mamy dużo ognia, mamy też kielich uczuć tej osoby. Ewidentnie ktoś z przeszłości tutaj do Ciebie chce wrócić, i, a może już wrócił i Ty czujesz teraz ten ogień namiętności, dużo szczerych wyznań i szczerych rozmów. As kielichów, energia zakochania, zauroczenia, gotowości na to, żeby wystartować w nowy związek, dać początek relacji, która przyniesie dużo dobrego, dużo radosnego. As kielichów zawsze mówi do Ciebie, daj szansę temu uczuciu. Może trzeba o czymś zapomnieć, coś sobie przebaczyć z przeszłości. Yy, Tu jest taki powrót z przeszłości naprawdę w energiach takiego duż-, wielkiego otwarcia. Jakby wejście smoka, bo jest i ogień, i miłość, yy, i nagle zauważacie siebie i patrzycie na siebie zupełnie w innych, widzicie siebie w zupełnie innych barwach, w zupełnie innych energiach. W Asie kielichów jest otwarcie się na to, co nowe. To jest portal od wszechświata kolejny. Tutaj było dużo ognia i namiętności i jest nadal. I to jest taka baza jakby, to przyciąganie, tak? A tutaj jest as kielichów, czyli danie jeszcze szansy na zwiększenie tego szczęścia, na spełnienie jakichś oczekiwań wobec siebie w energiach miłości, emocji. Tutaj jest bogactwo tych emocji. To, co z przeszłości też jest z Wami, bo te kielichy cały czas z Wami są. A tu pojawia się nowy kielich. To jest bardzo inspirujący nowy początek uczucia, które też może sprawić, że dużo w Twoim życiu się zmieni na lepsze. As kielichów pokazuje właśnie takie polepszenie, uzdrowienie, zwiększenie też potencjału na wszystko, co przed Wami. I też rydwan, siódemka po szóstkach dwóch, wielkie arkana. Karta raka, karta gotowości na to, żeby zaryzykować, żeby spróbować, żeby się odważyć i żeby ruszyć wspólnie w nową drogę. Ten rydwan już pędzi w Twoją stronę. Tu jest też dużo ognia i zaproszenie dla Ciebie, żebyś wsiadła do tego rydwanu, bo tym razem już ten rydwan bez Ciebie nie odjedzie. On jest gotowy na to, żeby właśnie Żebyście razem wspólnie ruszyli w jedną stronę. W rydwanie może być pokazana jakaś ważna rozmowa, która sprawi, że nagle zrozumiecie, że jesteście tutaj w takim momencie w swoim życiu, kiedy oboje potrzebujecie tego, co się dzieje tutaj. Że to wszystko trafiło na odpowiednią chwilę, na odpowiedni moment. Siódemka jest liczbą losu. Ona mówi, że wszystko w życiu ma swój czas. Chociaż może poznaliście się dawno temu, to jednak ten czas na to, żeby wspólnie ruszyć w przyszłość, jest dopiero teraz. I to jest ten moment, kiedy y, możecie sobie właśnie pozwolić na to, że wspólnie ruszacie do przodu. Może ta karta sugerować, że spotkaliście się przypadkiem, że spotkaliście się, bo to jest liczba losu, spotkaliście się na przykład w podróży, może gdzieś na wakacjach i nagle spojrzałaś na tą osobę i zastanawiasz się, czy my się już kiedyś nie widzieliśmy, czy my się już kiedyś nie znaliśmy. To jest taki powrót. Może nawet już nie myślałaś o tej osobie, może już gdzieś ci uleciały te wspomnienia i nagle wszystko wraca. I to w takich energiach olbrzymiego ognia. I dynamiczny rozwój relacji jest pokazany w rydwanie. Tutaj wasze wspólne pragnienia są tym motorem napędowym do rozwoju relacji i taka właśnie wzajemność, wzajemne wobec siebie ochota na to, żeby właśnie się angażować, żeby jak najwięcej z siebie dawać, żeby wykorzystywać wszystkie możliwości i cieszyć się z tego, że ta druga osoba ma tak samo, że ona też chce. Rydwan czasami pokazuje właśnie czasowe rozstania. Coś się skończyło i teraz nagle jest ten wielki powrót w energii ognia. Karty mówią, że razem tutaj możecie naprawdę wszystko. Możecie podbić świat, możecie planować swoją przyszłość. Warto pamiętać, że te pragnienia wspólne, mimo że jest wzajemność, mogą i muszą, powinny być dobrze ukierunkowane, tak, żeby tutaj tym rydwanem rzeczywiście jechać w dobrą stronę i żeby się też nie przegalopować, bo tego ognia tutaj pojawiło się bardzo dużo. W rydwanie jest skupienie się na przyszłości, na tym rozwoju relacji.
i na umacnianiu więzi między wami. Rycerz kielichów, trygon yy, yy, wody, rak, skorpion, ryby i jego wyznania w twoją stronę. Taki rycerz na białym koniu, który nagle pojawia się z przeszłości i wszystko się zmienia. Ty się zmieniasz, twoje oczekiwania wobec życia się zmieniają. Zaczynasz planować, zaczynasz yy, się cieszyć tym, co może się wydarzyć. Ta osoba chce tutaj mm, też zrobić na tobie jak najlepsze wrażenie. Chce ci zaimponować. Y, tutaj będą romantyczne pomysły y, i romantyczne spotkania. To jest karta adoratora, takiej osoby, która naprawdę potrafi zawrócić w głowie. Feromony tutaj w powietrzu fruwają, a wy, kierując się <clears throat> intuicją i energią prosto z serca, ale też tym ogniem, idziecie, pędzicie właściwie, tak, w przyszłość. I jest, macie olbrzymią radość z tego, co między wami tutaj się dzieje. Rycerz kielichów to jest, to są romantyczne wyznania, to jest wszystko to, co możesz sobie tylko wymarzyć, jeżeli chodzi o taką romantyczną relację. I może być dużo zaskoczeń, może być dużo mm, pięknych uczuć, a wszystko to dzięki właśnie temu spotkaniu i temu, że oboje jesteście w takim momencie w swoim życiu, kiedy możecie sobie pozwolić na ten nowy początek. Oboje macie w sobie tą gotowość na nowe. A rycerz kielichów, co tu ukrywać, on umie do siebie przekonać. I królowa mieczy, twoja energia. Osoby, która może nie do końca jest mm, aż tak optymistycznie nastawiona do tego, co tutaj się w twoim życiu mm, wydarzy. Ty masz y, jakieś swoje rozważania na temat tego, co było. Nie masz w sobie aż takiego, takiej spontaniczności i otwartości, jaka pokazała się w całym tym rozkładzie. A jednak masz swój miecz prawdy i może to jest właśnie ten moment, kiedy potrzebujesz w swoim życiu osoby, która wniesie do Twojego życia mnóstwo ognia i miłości, żebyś w końcu spojrzała na świat i dojrzała jego kolory, bo jesteś zamrożona. Jesteś taką królową lodu, która ma za sobą trudną przeszłość, która musiała zamrozić swoje serce, bo życie jej nie rozpieszczało. I teraz jest przed Tobą szansa na zupełną zmianę w Twoim życiu. Życie i świat nabierze kolorów, blasków, energii. Musisz znaleźć w sobie tą otwartość i gotowość. Ta karta wzajemności pokazuje, że też, yy, też musisz z siebie wykrzesać ten ogień i wtedy relacja się będzie pięknie rozwijała. Yy, może właśnie teraz jest ten moment, kiedy potrzebujesz takiej miłości w swoim życiu. Ona sprawi, że spojrzysz na świat yy, i dostrzeżesz jego piękno. Potrzebujesz tego rycerza kielichów, który sprawi, że wróci do Twojego życia radość, szczęście i pozytywne myślenie. Królowa Mieczy często pokazuje osoby, które mają trudne relacje ze sobą. Osoby rozwiedzione albo porzucone, po trudnych przejściach, które często już nie wierzą w to, że w życiu może jeszcze coś pięknego je spotkać. Ale życie potrafi zaskakiwać. Los wie, kiedy podsunąć nową możliwość i warto korzystać z tych szans. Ktoś z przeszłości, ktoś, kto może kiedyś był dla ciebie ważny, jednak o tobie nie zapomniał. I kiedy wasze drogi się skrzyżowały, nagle te portale się pootwierały, tak? I wszechświat was jeszcze dodatkowo wspiera tą energią, żebyście po prostu ruszyli, zaryzykowali, spróbowali, dali sobie szansę na tą miłość i radość. Trójka buław, czyli właśnie karta brama. Moment odpowiedni, żeby zrobić ten krok do przodu, wykorzystać ten, tą energię ognia. To jest biała karta. To jest moment, kiedy zostawiasz za sobą właśnie wszystko, co było. Bardzo podobnie tutaj jest Bardzo podobne postacie są na tych kartach, więc to chyba właśnie ta królowa mieczy y, musi znaleźć w sobie tą gotowość na to, żeby zostawić tą przeszłość i uwierzyć, że jest przyszłość pełna nowych możliwości. To jest karta brama. Jeżeli jej nie przekroczysz, to stoisz w miejscu, kręcisz się w kółko w swoim życiu, tak? I dajesz się mm, tutaj mm, zamrozić tym energiom, które cię blokują. Kiedy przekroczysz tą bramę, pojawi się przestrzeń, jakby biała karta, którą możesz zapisać zupełnie nowymi marzeniami. Całą listę marzeń możesz sobie tutaj stworzyć i wspólnie razem z rycerzem kielichów próbować je realizować, bo to jest właśnie ten moment, najlepszy moment na to, żeby mm, uwierzyć, że jeszcze wszystko, co najlepsze, jest przed wami. I pustelnik, czyli bardzo też podobna, tak? Poza słuchanie ym, swojego serca y, i posługiwanie się też swoimi doświadczeniami życiowymi. Dziewiątka, czyli jest poczucie samotności i dla ciebie informacja, że to jest ten moment, zbliża się nieubłaganie, kiedy będziesz musiała sobie tą samotność odpuścić, bo przed tobą jest szansa na ogień, na nowe życie, na radość. Tylko musisz dać temu szczęściu zaistnieć, możliwość zaistnieć, tak? Bo szczęściu po prostu trzeba czasami pomóc. I osoba, która pojawi się z przeszłości, sprawi, że wyciąg- będziesz chciała wydostać się z tej y, pustelni. Już się zapaliło światko, światło, już jest olbrzymia nadzieja na to, że mm, wszystko się wspaniale poukłada. Pustelnik pokazuje, że mm, samotność ci nie służy. Miłość idzie do ciebie. Czasami pustelnik pokazuje też miłość w jesieni życia, kiedy już jesteśmy w takim momencie życia, że już wydaje nam się, że wszystko jest za nami, co najlepsze. A tutaj nagle niespodzianka. I powrót kogoś z przeszłości, kto sprawi, że i ogień, i piękne emocje na nowo sprawią, że będziesz chciała spróbować, zaryzykować, przejść przez tą bramę i uwierzyć, że jeszcze wszystko może się wydarzyć, co najlepsze. W pustelniku jest możliwość takich planów długoterminowych, ale i właśnie takiego patrzenia w przyszłość, ale tutaj jest też taka dojrzałość. Pustelnik to znak panny.
Może coś Wam tutaj te znaki też podpowiedzą. Pustelnik pokazuje, żeby właśnie złapać właściwą perspektywę, co robi Królowa Mieczy jak najbardziej, i odnaleźć taką drogę do wyzwolenia się z tych energii lodu i mrozu, bo one nikomu nie służą. One są trudne, czasami nas dopadają w życiu, czy tego chcemy, czy nie. Warto złapać dobrą perspektywę i wyzwolić się, wydostać z tej krainy lodu. Zobaczmy, co na to karty wyroczni. Studnia życzeń. Pragnienia Twojego serca radośnie wzlatują w niebo za sprawą magii. Pięknie. Nawet jeżeli sobie wmawiasz, że tak nie jest, to pragnienia Twojego serca, pragnieniem Twojego serca jest miłość i ogień, a nie samotność. Dziękuję, kochani, bardzo, że jesteście ze mną na kanale Podpowiedzi z Tarota. Jeżeli potrzebujecie czytań prywatnych, zapraszam Was na kontakt mailowy. Piszcie swoje pytania, robię dla Was prywatne rozkłady kart. W formie filmiku wysyłam na Waszego maila. Dzisiaj wysyłam Wam, kochani, mnóstwo pozytywnej energii. Bądźcie szczęśliwi.